Cześć, witajcie w kolejnym dniu Vlogmas. Za mną przesyła się dla Was już wczorajszy vlog. Max właśnie poszedł do kolegi, powinien zaraz wrócić i może jak wróci, to pomoże mi coś posprzątać. Nie wiem, Oliwki pokój wymaga porządków, bo aktualnie wybuchła tam bomba i po prostu jest taki bałagan, że musimy to zrobić przed świętami. I teraz sobie tak leżę, odpoczywam, lenię się, bo spałam do godziny 14, po prostu nie miałam siły na nic. I teraz się tak zastanawiam, bo w zasadzie dzisiaj nie pojechałam nigdzie kupić żadnych prezentów. Dalej nie mam pomysłu, co kupić chłopakom i cały czas szukam w internecie, myślę. No nie wiem, chciałabym, żeby się cieszyli, ale żeby to było też i dla nich przydatne, a nie, że zaraz rzucą w kąt. No nie wiem, będę coś myślała, muszę coś wykombinować. I teraz patrzę, nasza choinka już ma czubek. Babcia udało jej się, nam skleiła, więc nasza choinka w końcu jakoś wygląda teraz normalnie. I o dziwo się nie przewraca, więc fajnie, bardzo się z tego powodu cieszę. I co? Nie mam na razie planów, co będę robić. Myślę, że sprzątać, ale jeszcze pomyślę, pomyślę, bo jestem troszeczkę, nie wiem, i zmęczona, i leniwa, i wszystko naraz. Troszeczkę wczoraj dużo rzeczy zrobiłam, posprzątałam sporo i łazienkę nie, kuchnię, korytarz i pokój, więc no dużo, jak na mój teraz obecny stan, to faktycznie miałam wczoraj dużo energii, ale nie trwało to długo, bo już o godzinie 2 w nocy, 3 zaczęłam się już źle czuć i po prostu położyłam się spać, więc tak, wstałam o godzinie 14, zrobiłam obiad i dalej leżę, a mamy już godzinę 18, więc tak to wygląda. I cóż, będę się odzywać do Was później, może już jak będę sprzątać, nie wiem, zobaczymy, nie chcę Wam tutaj smęcić za długo, ale myślę, że muszę się wygadać i muszę Wam powiedzieć, dlaczego tak mało nagrywam i dlaczego jest jak jest, ale nie mam po prostu siły i jestem bardzo zmęczona i końcówka ciąży jest dla mnie bardzo, bardzo trudna. Dużo ciężej jest mi teraz niż jak było z Oliwką, więc no trzeba jakoś to przetrwać. Ostatnie plus minus 30 dni. Okej, przyszła do mnie Oliwka, więc otwieramy kalendarze. Już nie pamiętam Oliwkę.
Dzisiaj po dwa.
Nie, nawet 3, bo zapomniałaś otwierać wcześniej, spałaś. Wczoraj byłaś...
Dzisiaj po dwa, mamo.
Nie, wczoraj byłaś u Emilii. <laughs> Dzisiaj mamy 21, więc ten dzień dzisiaj musimy otworzyć. I to za dzisiejszy dzień.
Tylko to?
Proszę bardzo. To są 3 dni. I teraz otwieramy drugi kalendarz. Dobra, dzisiaj otwieramy 19, 20 i 21. Więc teraz może otworzę to i później pokażemy, co tutaj jest, bo jesteśmy same i ciężko jest otworzyć to nam i nagrywać jednocześnie. Kalendarz już jest w opłakanym stanie, ale to już ostatnie, Olinuś, 3 dni będziemy otwierać. Olinek, pilniczek. Podoba Ci się pilniczek, czy nie? Oliś? Halo?
Tak.
Tak. I co tam jeszcze masz, powiedz mamie.
Pakiet
Pokaż tutaj mamie. Oliwka sobie zrobiła swatcha. <laughs> Piękny ten swatch. Pokaż mi te błyszczyki, jakie co tam masz. Jeden taki jest przezroczysty z drobinkami brokatu, a drugi taki ładny, różowy. Bardzo ładne. Bardzo fajne te produkty, co? Cieszysz się?
Tak, a to jest
Olinuś, coś ci opowiem, dobra? Bo jak ciebie nie było, to ja otwierałam te pudełeczka moje i w jednym miałam taki rozświetlacz w płynie, a w drugim miałam bronzer, więc dzisiaj otwieramy tylko jedną, mamy okienko. Ale zaraz ci pokażę, co miałam, dobra? Bo to odłożyłam na bok, żebyś właśnie widziała. Pomożesz mi, czy nie bardzo? O. <laughs> Dobra, otwieramy i zobaczymy. I u mnie dzisiaj jest taki rozświetlacz. Naprawdę bardzo, bardzo ładny kolor ma. Taki różowo-szampański, nie wiem, ale mam wrażenie, że wszystkie z tych kolorów mają coś takiego szampańskiego w sobie. Taki róż przełamany właśnie złoto-srebrnym kolorem. Ciężko to opisać Wam, ale jest naprawdę bardzo ładny, bardzo ładnie się mieni. Prawda, Olinuś? Śliczny jest, naprawdę, bardzo go lubię, już mi się podoba. Zrobiłam sobie właśnie wafle z kremem orzechowym i posypałam troszeczkę solą, żeby były takie słono-słodkie. I oglądam bajkę przy choince, więc taki szykuje mi się na razie wieczór. Max pojechał do pracy, Oliwka jest u Emilii i ja się odprężam w samotności. Ja właśnie ściągnęłam sobie moje hybrydy i pomalowałam zwykłym lakierem. Mam tak opuchnięte palce, że ledwo tutaj zaciskam i już nie mam czucia praktycznie wcale w opuszkach. Wygląda to jak wygląda, ale postanowiłam, że sobie chwilę coś tutaj nałożę na te pazury. Zawsze szybciej będzie mi to zmyć w szpitalu niż hybrydy ściągać. Więc na razie moje pazury będą wyglądały tak. No trudno, jakoś się prezentują. To jest jedyny lakier, jaki w ogóle mam zwykły, dlatego Tak musiało wyglądać to. Przyszła do mnie moja córeczka już, jednak nie śpi dzisiaj z Emilką. I teraz powiedz, Oliwka, gdzie my jutro z tatą jedziemy?
Na jarmark, to na światełka.
Juhu! I gdzie jeszcze?
Na krainę lodu.
Na Krainę Lodu. Tata nam obiecał dawno, dawno temu, nie?
Na krainę lodu 2.
Kurczę. Czyli co jutro mamy razem z tatą?
Randkę! <laughs> A najważniejsze jest, że na końcu się pocałują.
Kto się pocałuje?
<laughs> To wy i ja.
Ja? Myślisz?
Tak.
Tam pod jemiołą, na jarmarku chyba.
<laughs> Tak.
<laughs> A mama taka duża. A widziałaś? Mama sobie pomalowała lakierem zwykłym paznokcie.
Coraz są ciemniejsze.
Troszeczkę ciemniejsze, ale to tylko jeden taki duży lakier miałam, bo nie chciałam twoich używać, bo one są dla małych dziewczynek, na małe pazurki, takie jak twoje.
Możesz też sobie.
Ale możemy twoje też pomalować, bo jutro jest wolne. To są nasze zdobycze jak do tej pory z kalendarza i Oliwcia teraz szuka lakieru do paznokci, bo chce też sobie na randkę pomalować, tak?
Tak.
Szukasz? I co, makijaż też na randkę zrobisz?
Wszystko wysypię, dobra?
To wysyp, tylko delikatnie tam to, by się nie połamało, Niusiu. Dobra. I chowaj to, co nie potrzebujemy.
Dobra. To
Oliwka wybierze sobie teraz lakier, Olinek. Może jednym lakierem wybierz na paluchy, może różowy. Najbardziej podoba mi się jako świąteczny lakier. I jakiś kolor na stopy. Co? Wybierz, który na który.
i wszystkie biorę.
Na stopy wszystkie? A jak ładnie sobie to zrobiłaś.
Tak.
Jeszcze ten ostatni <laughs> maluch nie mieści się. <laughs> No trudno. A na paluchy jakie bierzesz? Na pazurki od rączek? Który?
Wszystkie też.
Też wszystkie? Mhm. Olinek tutaj już na stópkach ma pomalowane pazurki. Tutaj też już prawie ręka cała skończona. I teraz zabieramy się za tą, a tamte uważaj, tak? Żeby nie zepsuć. Nie dotykaj!
Dobrze?
<laughs> I jak?
Dobrze.
Ale już miała fajne pazurki teraz.
Teraz mama daj swoje.
Dobra, to poczekaj, niech ci wyschną te porządnie. Będziesz mamy malowała, tak? Olinek chce mamy stopy pomalować, tak?
Te wyschły?
<laughs> Ale nie, nie, Olisiu, ja dopiero je skończyłam malować, to niemożliwe.
To też. To wszystkie. Jeden już zrobiony.
Oliwcia mi właśnie maluje paznokcie, więc no ciekawie, ciekawie. I ja oglądam jakiś film na TVN, nie wiem co to jest, Cicha Noc, nigdy nie oglądałam czegoś takiego.
Cicha noc. Jest taka piosenka.
Kolenda, no. I tutaj choineczka nasza piękna się świeci, więc sobie relaksujemy się, tak?
Mama, już dwa gotowe.
Dwa gotowe, no super.
To maluj mi dalej. Oliwcia kończy mi tutaj malować drugą nóżkę, a my wybrałyśmy sobie jednak jakiś inny film, trochę może bardziej śmieszny. Też nazywa się Cicha Noc, ale no nie ma tam tyle przekleństw aż i jest trochę bardziej grzeczniejszy i wolę taki oglądać z Oliwką, bo ona bardzo dużo nasłuchuje ostatnio. Moje opuchnięte nogi są już pomalowane i ja się bardzo cieszę. Bardzo dziękuję pani.
Proszę.
<laughs> Pokaż. Piękna jesteś. To co, kończymy powoli tego vloga, co? Kochani, ja już na dziś kończę tego vloga. Jestem zmęczona i jest mi już ciężko, głowa mi spada. Idę się wykąpać, Oliwcia już jest wykąpana na szczęście, więc zjemy jeszcze tylko coś i kładziemy się spać. Jutro rano przyjedzie Max z pracy, a później jedziemy na randkę. Uhu. Jakiś czas temu Oliwka powiedziała do Maxa, żeby zabrał mnie na randkę, ale postanowiliśmy, że zabierzemy się we czwórkę, jeszcze może w trójkę, jeżeli chodzi o osoby, ale Blanka pójdzie z nami. Obejrzymy sobie Krainę Lodu 2, pójdziemy na jarmark, spędzimy razem dzień, niedzielę, więc ja się bardzo, bardzo cieszę. Bardzo mi brakowało takiego dnia tylko dla nas i mam nadzieję, że nic jutro nam nie wypadnie i będziemy mogli wspólnie pojechać do Gdańska w końcu i zobaczymy, jak to będzie. Ja teraz suszę moje pazurki. Olinek mi pomalował tak samo, jak ma ona pomalowane i bardzo ładnie jej to wyszło, więc no super, super. Cieszę się bardzo, bo ja nie sięgam już do moich pazurków u nóg. Są strasznie moje nogi opuchnięte, paznokcie i nie sięgam, więc no. Więc tak to wygląda. Dawno nie miałam pomalowanych.
Mama, teraz ja ciebie maluję.
Makijaż mi jeszcze robisz?
Tak, tym moim małym.
Ojej. No dobra, czyli mnie czeka jeszcze makijaż, ale zaraz idziemy kąpać się i spać, więc...
Mnie też. Mnie też czeka makijaż.
Więc to by było na tyle. Bardzo dziękuję Wam za uwagę i do zobaczenia już w jutrzejszym vlogu. Buziaki.